Czy można zostać kupioną, a jednak nie być własnością nikogo? Czy można trafić do obcego domu i zamiast strachu poczuć coś, co przypomina przeznaczenie? Dominika wiedziała, że ten wieczór zmieni jej życie, ale nie w ten sposób. Nie miała perłowych kolczyków ani sukni szytej na miarę. Miała tylko decyzję – poświęcić siebie, żeby uratować kogoś, kogo kochała bardziej niż wszystko. Miała być traktowana jak służąca, jak coś tymczasowego, jak numer na liście. Ale milioner, który ją wybrał, nie zażądał niczego, oprócz tego, by szła za nim. Bez pytań, bez dotyku, bez słów. Za zamkniętymi drzwiami jego rezydencji nie czekało na nią łóżko ani obowiązek. Czekała cisza. I jedno zdanie, które brzmiało jak zagadka. I właśnie wtedy zaczęła się historia, która miała nie być o miłości. A jednak była. Została kupiona, zanim w ogóle została wystawiona. Tak właśnie szeptano za kulisami tej nocy. Dominika nie była zaskoczona faktem, że ktoś ją chciał. Zaskoczyło ją, kiedy to się stało. I jak? Nie była naiwna. Nie przyszła tam z zamkniętymi oczami. Miała plan. Prostą umowę, spisaną w sercu i na kartce. Miesiąc w towarzystwie anonimowego darczyńcy, w zamian za sumę, która mogła pokryć leczenie jej chorego bratanka. Bez dotyku. Bez złudzeń. Bez pytań. Ale gdy przyszło do licytacji, ktoś przerwał wszystko. Mężczyzna w czarnym garniturze, z twarzą, której nikt nie znał, choć wielu próbowało zapamiętać. Wstał z ostatniego rzędu, podszedł do prowadzącego i powiedział tylko jedno zdanie. Kupiona. Teraz. Sala zamarła, a potem zaczęła szeptać. Niektórzy myśleli, że to żart. Inni, że to pokaz siły. Ale ten milioner, który zapłacił fortunę, zrobił coś, czego nikt się nie spodziewał. Coś, co nie było częścią żadnej umowy. Zanim przejdziemy dalej, jeśli już teraz czujesz, że to nie będzie zwykła historia, zostaw znak, że widzisz więcej niż tylko słowa. Czasem jedno kliknięcie mówi więcej niż tysiąc komentarzy. Dominika nie miała czasu protestować. Zanim zdążyła zapytać o szczegóły, już siedziała w aucie z kierowcą, a jej podpisany formularz zniknął gdzieś w dłoniach organizatorów. Nie znała jego nazwiska. Nie wiedziała, gdzie jedzie. Wiedziała tylko jedno. Cena, jaką ten mężczyzna zapłacił, była absurdalna. I że spojrzał na nią nie jak na przedmiot, ale jak na pytanie bez odpowiedzi. Czuła, że została kupiona, ale nie była pewna, do czego. I wtedy, gdy droga wiła się przez górskie zakręty, a światła miasta znikały za szybą, zrozumiała, że nie wszystko pójdzie zgodnie z planem.
Bo ona miała tylko jeden cel – wrócić do domu z pieniędzmi. Ale ten mężczyzna, tajemniczy, cichy, chłodny, miał inny powód. I nie miał zamiaru się z niego tłumaczyć. A to, co czekało na nią za drzwiami jego rezydencji, nie przypominało niczego, co można było przewidzieć. Czy Dominika naprawdę wiedziała, w co się pakowała? Czy możliwe, że kupił ją nie dla siebie? Śnieg padał cicho, gdy samochód zjechał z asfaltu na prywatną, wyłożoną kamieniami drogę. Drzewa były ciężkie od białego puchu, a światło latarni odbijało się od ścian imponującej rezydencji. Zakopane. Gdzieś na obrzeżach, tam, gdzie kończyły się pytania, a zaczynały odpowiedzi, których nikt nie chciał znać. Dominika wciąż miała na sobie tę samą granatową sukienkę, którą włożyła z myślą o licytacji. Jej ręce drżały nie tylko z zimna, ale i z niepewności. Drzwi się otworzyły bez słowa. Kierowca wskazał jej drogę. Hol był cichy, prawie zbyt cichy, jakby sam dom wstrzymywał oddech. On już tam był. Stał przy kominku, ubrany w czarny golf i ciemne spodnie, z dłonią opartą o marmurowy blat. Milioner, który ją kupił. Ten sam, który nie spojrzał jej w oczy od chwili, gdy wypowiedział słowo teraz. Masz trzydzieści dni, powiedział cicho, bez emocji. Nie będziesz sprzątać, nie będziesz gotować, nie będziesz musiała niczego udawać. Tylko tu być. Podał jej teczkę z dokumentem. Jeden arkusz papieru, bez nagłówka, bez prawniczego języka. Nie było tam klauzul ani konsekwencji. Tylko jedno zdanie. Obecność przez trzydzieści dni. Nie chciał jej dotykać. Nie zażądał niczego. Nawet nie zapytał o imię. A jednak wydał fortunę, by ją sprowadzić tutaj. Dominika podpisała. Dłoń jej drżała. Nie wiedziała, dlaczego to robi. Nie była pewna, czy to jeszcze transakcja, czy już kara. Zabrano ją na górę. Pokój był większy niż całe jej mieszkanie. Ściany w odcieniach kości słoniowej, firany z jedwabiu, łóżko, które wyglądało, jakby należało do królowej. Na stoliku świeże kwiaty. W łazience pachnące ręczniki, kosmetyki droższe niż jej miesięczna wypłata. Ale nie było lustra. Zauważyła to dopiero później, szukając swojej twarzy. Jakby dom nie chciał jej pozwolić zobaczyć, kim teraz była. W kolejnych dniach poruszała się po rezydencji w ciszy. Nikt jej nie zatrzymywał, ale też nikt z nią nie rozmawiał. Obsługa była uprzejma, ale zdystansowana. A on? On znikał. Czasem słyszała jego kroki. Czasem widziała, jak wchodzi do biblioteki. Ale nie zwracał się do niej ani razu. Nie pytał, jak się czuje. Nie siadał przy stole.
Nie komentował jej obecności. Ale zawsze zostawiał światło zapalone w korytarzu, którym chodziła. Dominika nie rozumiała. Czuła się jak duch, jak echo kobiety, którą kiedyś była. Miała wszystko – luksus, spokój, bezpieczeństwo. A jednak z każdym dniem coraz bardziej czuła, że coś tu jest nie tak. Dlaczego tu była? Dlaczego została kupiona, skoro nikt niczego od niej nie chciał? Czasami, gdy przechodziła przez hol, miała wrażenie, że ktoś ją obserwuje. Ale gdy odwracała się, nie było nikogo. A może nie patrzył na nią fizycznie. Może patrzył przez nią. Szukał w niej czegoś. Albo kogoś. I wtedy, po piątej nocy, gdy nie mogła zasnąć, zauważyła, że jedna z drzwi na końcu korytarza była uchylona. Drzwi, które wcześniej były zawsze zamknięte na klucz. Co tam było? Przypadek czy zaproszenie? Jeśli czujesz, że coś w tej ciszy jest głośniejsze niż słowa, zostaw lajka. Z każdym dniem cisza w rezydencji stawała się głośniejsza. Nie miała krzyku, nie miała słów, ale miała ciężar. Taki, który osiadał na ramionach Dominiki jak wilgoć na szybie. Cichy, uporczywy, niewidoczny dla innych. Rano budził ją zapach świeżej kawy i dźwięk porcelany stawianej na tacy. Zawsze o tej samej godzinie. Zawsze przez tę samą kobietę, która uśmiechała się tylko półgębkiem, jakby bała się, że radość to coś nielegalnego. Dominika jadła sama. Chodziła po korytarzach sama. Czytała książki, których nie wybierała. Z okna widziała góry, ale nigdy nie mogła do nich wyjść. Drzwi wejściowe, zamknięte. Brama, zdalnie sterowana. Nie była więźniem, ale też nie była wolna. A on pojawiał się niespodziewanie. Czasem w salonie, czasem w bibliotece. Raz, w ogrodzie, gdzie przycinał róże bez rękawiczek, jakby ból był mu obojętny. Nie mówił do niej, ale patrzył. To spojrzenie było najdziwniejsze. Nie było w nim pożądania, nie było pogardy. Była w nim cisza, jakby wpatrywał się nie w nią, ale przez nią. Szukał czegoś, kogoś, a może tylko sprawdzał, czy jeszcze tam jest. W pewnym momencie Dominika przestała rozumieć sens swojego pobytu. Czy miała być towarzyszką? Dekoracją? Eksperymentem? Kara za coś, czego nie zrobiła. Zaczęła mówić do siebie, szeptem. Zaczęła patrzeć w lustro, którego nie było. Czasem płakała, ale cicho, żeby nie usłyszały ściany, bo miała wrażenie, że one też ją obserwują. Czas nie płynął. On się rozciągał. Jakby ktoś rozsmarował dni na cienką warstwę bezbarwnej codzienności. Aż do tamtego wieczoru. Zgubiła się. Naprawdę się zgubiła. Szukała kuchni, ale skręciła nie tam, gdzie trzeba. Korytarz był ciemniejszy niż zwykle. Drzwi inne.
I wtedy to zobaczyła. Jedne z nich, te zawsze zamknięte, z mosiężną klamką w kształcie winorośli, były uchylone. Tylko odrobinę. Wystarczająco, by zajrzeć. Za mało, by się wycofać. To miał być przypadek. Tylko krok. Tylko ciekawość. Ale to, co zobaczyła w środku, nie było już przypadkiem. Pokój był inny niż wszystkie. Pachniał farbą olejną i kurzem, którego nikt nie odważył się dotknąć. Światło wpadające przez wąskie okno padało na płótna rozstawione wzdłuż ścian, a każde z nich było nią. Dominika zamarła. Na pierwszym obrazie miała rozwiane włosy i lekko rozchylone usta, jakby mówiła coś, czego nikt nie miał usłyszeć. Na drugim patrzyła prosto przed siebie, z oczami pełnymi bólu. Na trzecim uśmiechała się tak delikatnie, że ten uśmiech bolał bardziej niż łzy. Ale to nie była ona. Nie mogła być. Każde płótno miało podpis w rogu. Zawsze to samo imię – Helena. Dominika cofnęła się o krok. Świat się zakręcił. To nie był przypadek. Nie mogło być. Zeszła na dół. Nagle, bez planu, bez opanowania. Znalazła go w salonie. Siedział w fotelu, jakby czekał. Nie podniósł wzroku, nawet gdy weszła bez słowa. Kim ona była? Zapytała, głos drżał. Milczał długo. Za długo. A potem odpowiedział. Cicho. Bez emocji. Nie jesteś nią. Ale przypomniałaś mi, że jeszcze potrafię czuć. To zdanie uderzyło mocniej niż krzyk. Dominika nie wiedziała, co z nim zrobić. Ani co z tym zrobić w sobie. Czuła się jak cień kogoś, kogo nigdy nie poznała. Jak żywa kopia wspomnienia, które nie należało do niej. Kim była Helena? Kochanką. Żoną. Ofiarą. Dlaczego zniknęła? Dlaczego jej obrazy kurzyły się w pokoju, do którego nikt nie miał wstępu? I czemu właśnie ona została kupiona? Przez kolejne godziny Dominika chodziła po domu jak obca. Każde spojrzenie w lustro, w końcu jedno znalazła, maleńkie, w łazience gości, sprawiało, że cofała się w głąb siebie. Widziała swoją twarz, ale nie wiedziała już, kogo naprawdę widzi. Czy była sobą, czy tylko zastępstwem. A on, ten milioner, nadal nie wyjaśniał niczego. Nie przepraszał. Nie tłumaczył się. Bo dla niego to wszystko miało sens. Tylko nie dla niej. I wtedy zaczęła zadawać pytania. Nie na głos, nie miałaby odwagi. Ale w sobie. Każdego dnia. Każdej nocy. A odpowiedzią było to jedno zdanie, które odbijało się echem w jej głowie. Nie jesteś nią. Ale przypomniałaś mi, że jeszcze potrafię czuć.
A ty, co byś poczuła na miejscu Dominiki? Napisz w komentarzu. Suknia była elegancka, ale nie należała do niej. Kolczyki, zbyt ciężkie, zbyt błyszczące. Makijaż, wykonany przez obcą kobietę, która nie zadała ani jednego pytania. Dominika patrzyła na siebie w lustrze limuzyny i czuła, jak jej tożsamość rozpuszcza się w pudrze, czerwieni ust i satynie na ramionach. Wiktor milczał przez całą drogę. Tylko raz spojrzał w jej stronę i powiedział: Dziś po prostu bądź. Nie zapytał, czy chce. Nie powiedział, dlaczego. Tylko bądź. Sala balowa wypełniona była światłami i ludźmi, którzy całowali się w policzki, śmiali na pokaz i pili wino bez smaku. Dominika czuła się jak dekoracja. Piękna, błyszcząca i pusta w środku. Ale to, co miało być tylko obecnością, szybko stało się czymś innym. Bo wtedy ona podeszła. Wysoka, smukła, w czerwonej sukni z odkrytymi plecami. Jej oczy były zimne jak stal, a usta ułożone w uśmiech, który nie sięgał serca. Więc to ciebie wybrał? Zapytała głośno, zbyt głośno. Kopia. Tania imitacja. Dominika zamarła. Ludzie zamilkli. Śmiechy ucichły. Tylko muzyka grała dalej, nieświadoma ciosu, który właśnie padł. Myślisz, że możesz zastąpić Helenę? Kontynuowała kobieta. Bo masz jej twarz. Bo on chce cofnąć czas. Wiktor nie zareagował. Nie podszedł. Nie obronił. Patrzył gdzieś w dal, jakby to wszystko działo się za szybą. Dominika nie czekała. Odwróciła się i ruszyła w stronę wyjścia, czując, jak serce bije jej w gardle, a w oczach zbierają się łzy, których nie chciała pokazać. Ale nie zdążyła dojść do drzwi. Wiktor był szybciej. Stanął przed nią. Blisko. Po raz pierwszy. Naprawdę blisko. Nie jesteś Heleną, powiedział. I dlatego właśnie chcę ci coś zaproponować. Spojrzała na niego, z niedowierzaniem, z bólem. Proszę, nie mów mi, że to kolejna rola do odegrania. Nie. Jego głos był niższy niż zwykle. Tym razem to coś więcej. Coś, czego nie można kupić. Ale mogę ci oddać wszystko. W tle kobieta w czerwieni patrzyła z niedowierzaniem. Ludzie znów zaczęli szeptać. Ale Dominika nie słyszała już niczego. Słyszała tylko to jedno zdanie. Chcę ci coś zaproponować. Stara kaplica stała samotnie pośród sosen, jakby była wyrwana z innego czasu. Nie było w niej witraży ani złotych zdobień, tylko surowe drewno, zapach kadzidła i półmrok, który sprawiał, że świat na zewnątrz przestawał istnieć. To tutaj Wiktor zabrał Dominikę, tuż po skandalu na gali, bez zapowiedzi, bez tłumaczeń. Siedzieli naprzeciwko siebie.
On w garniturze, z twarzą jak z kamienia. Ona, wciąż w tej samej sukni, której już nie znosiła. Znasz warunki, powiedział cicho. Siedem dni. Symboliczne małżeństwo. Żadnych obowiązków. W zamian opłacę wszystko. Całe leczenie twojego siostrzeńca. Każdy zabieg. Każdą godzinę opieki. Dominika milczała. Wiedziała, że to nie żart. Ten mężczyzna nie żartował z niczego. Dlaczego ja? Spytała w końcu. Dlaczego nie jakaś aktorka? Dlaczego nie ona? Wiktor odwrócił wzrok. Przez chwilę wydawało się, że nie odpowie. Ale potem wypowiedział jedno zdanie. Bo tylko ty patrzysz inaczej. I nie boisz się milczenia. To nie była odpowiedź. Ale wystarczyła. Dominika skinęła głową. Zgoda. Ale pod jednym warunkiem. Spojrzał na nią. Mów. Żadnych kłamstw. Ani o mnie. Ani o niej. Ani o tobie. Jeśli mam odegrać tę rolę, chcę wiedzieć, w jakiej sztuce gram. Tym razem to jego twarz zdradziła cień emocji. I nie był to gniew. Ani rozczarowanie. To było coś głębszego. Może ulga. Obiecuję. Trzy dni później odbyła się ceremonia. Bez gości. Bez muzyki. Świadkami byli tylko stary ogrodnik i pani Irena, gosposia, która drżała ze wzruszenia. W tle paliły się świeczki. Nikt się nie uśmiechał. Dominika miała na sobie prostą suknię, nie białą, lecz kremową, jakby nie chciała niczego udawać. Wiktor założył czarny garnitur, idealnie skrojony, jakby w tej jednej chwili chciał się poddać tradycji. Gdy złożyli sobie przysięgę, formalność, która miała trwać tylko tydzień, spojrzał jej w oczy tak długo, że wszystko wokół zniknęło. W jego wzroku nie było gry. Nie było kalkulacji. Była obecność. Dominika poczuła, jak coś w niej drgnęło. Jakby właśnie w tej chwili, w tej ciszy, ktoś znowu postawił ją w centrum czegoś większego niż kontrakt. A może pierwszy raz w życiu naprawdę została wybrana? Jeśli wierzysz, że taka historia może się zdarzyć naprawdę, zasubskrybuj i zostań z nami. To miał być tylko teatr. Siedem dni milczenia i udawania, że wszystko, co ich łączy, jest na niby. Ale z każdym porankiem, który zaczynali od wspólnej kawy, z każdym wieczorem, kiedy ich spojrzenia zatrzymywały się na sobie zbyt długo, Dominika czuła, że granica między umową a prawdą zaczyna się zacierać. Nie dzielili sypialni, ale dzielili ciszę. I ta cisza zaczynała mówić za nich więcej niż jakiekolwiek słowa. Wiktor pokazywał jej rzeczy, których nie pokazywał nikomu. Stare książki z notatkami na marginesach. Fotografie z dzieciństwa. Nawet ogród, do którego nikt poza nim nie miał dostępu. A potem przyniósł jej płótno. I pędzle.
Namaluj coś, powiedział. Coś, czego jeszcze nie straciłaś. Zamiast odpowiedzi, uśmiechnęła się. I zaczęła malować. Nie rozmawiali o uczuciach, ale śmiali się z rzeczy, które tylko oni rozumieli. Gdy raz pod wieczór padał deszcz i prąd wysiadł na chwilę, ona zapaliła świeczkę i powiedziała, no i romantyczny nastrój gotowy. A on, ku jej zdziwieniu, odpowiedział, nie mów tak, bo mogę to potraktować poważnie. Kilka dni później, gdy Dominika sprzątała po kolacji, Wiktor wszedł do kuchni. Patrzyli na siebie w ciszy. A potem, jakby pękło w nim coś zbyt długo tłumionego, podszedł i pocałował ją. Powoli. Z wahaniem. Ale prawdziwie. Ona oddała ten pocałunek. Nie przez umowę. Przez siebie. Ale to trwało tylko kilka sekund. Nagle się cofnął. Jakby dotknął ognia. To nie było częścią umowy, szepnął. I zniknął, zostawiając ją z drżącymi dłońmi i sercem bijącym zbyt głośno. Dominika nie spała tej nocy. Ani następnej. Coś się w nim zmieniło. Był obecny fizycznie, ale emocjonalnie znikał. Jakby czegoś się bał. Pewnego popołudnia przechodziła korytarzem obok jego gabinetu, kiedy usłyszała głos. Cichy. Telefoniczny. Głos Wiktora. Tak, wygląda jak ona. Ale nie jest nią. I właśnie dlatego może to zadziałać. Zamarła. Nie było jej imienia. Nie było szczegółów. Ale ton głosu. Ton zdradzał wszystko. Odsunęła się od drzwi powoli, jakby dotykając szkła, które zaraz miało pęknąć. Dominika nie zadawała pytań. Nie musiała. Słowa, które usłyszała przez drzwi, powtarzały się w jej głowie jak echo, którego nie dało się zagłuszyć. Nie była nią, ale miała zadziałać. Cokolwiek to znaczyło, jedno było pewne. Została wybrana nie dlatego, kim była, lecz kogo przypominała. Od tamtej chwili spojrzenie Wiktora, jego milczenie, nawet te delikatne gesty, które wcześniej budziły czułość, wszystko zaczęło ciążyć. Jak kostium, który ktoś narzucił jej na siłę. Aż pewnego poranka, kiedy myślał, że nikt nie słucha, Dominika usłyszała rozmowę z jego prawnikiem. Tym razem wyraźnie. Bez metafor. Bez niedomówień. Muszę zabezpieczyć fundację Heleny, mówił Wiktor chłodno. Jej testament wymaga, by kontynuatorka była kimś, kto odzwierciedla jej wartości i emocjonalnie jest w stanie to unieść. Dominika ma jej twarz, ale też coś więcej. Ona przetrwała rzeczy, o których nie mówi. I dlatego to może się udać. Dominika stała za ścianą, z sercem zaciśniętym jak pięść. Już nie czuła się wyjątkowa. Czuła się zaplanowana. Jak pionek w grze, którą ktoś inny rozrysował na długo przed jej przybyciem. Nie powiedziała nic. Nie zrobiła sceny. Po prostu, po cichu, spakowała swoje rzeczy.
Włożyła te same buty, w których przyjechała. I zdjęła z palca obrączkę, którą założyli podczas symbolicznego ślubu. Położyła ją na stole. Na białej kartce. Bez słowa. Ale zanim wyszła przez drzwi, usłyszała za sobą jego kroki. Wiktor trzymał w dłoni dokument. W oczach miał coś, czego jeszcze nigdy u niego nie widziała. Niepewność. Niewładzę. Strach. Strach, że wszystko się właśnie rozpada. Nie podpiszę tego, powiedział, pokazując jej akt przeniesienia fundacji. Bo jeśli to znaczy, że mam cię stracić, to wolę stracić wszystko inne. Dominika nie odpowiedziała. Nie potrafiła. Łzy paliły ją pod powiekami, ale nie spadły. Jeszcze nie. To nie była scena z filmu. To nie był finał. To była chwila zawieszenia, gdzie jedno spojrzenie mogło zmienić wszystko. Albo nic. Podziel się tą historią z kimś, kto musi usłyszeć, że nie każda decyzja kończy się bólem. Następnego dnia w całym Zakopanem szeptano o jednym wydarzeniu. Konferencja prasowa Fundacji Heleny Sawickiej miała ogłosić nową osobę odpowiedzialną za jej kontynuację. Media, przedsiębiorcy, stowarzyszenia, wszyscy czekali, bo wszyscy wiedzieli, że fundacja oznaczała nie tylko nazwisko, ale prestiż, wpływy, dziedzictwo. Wiktor pojawił się punktualnie. W garniturze ciemniejszym niż zwykle. Twarz spokojna, lecz oczy, te zdradzały coś innego. Obok niego puste miejsce. Krzesło, które miało być dla niej. Dla Dominiki. Ale jej nie było. Zamiast niej, na stole leżała tylko biała róża. I kartka. Złożona na pół. Ale jeszcze nikt nie wiedział, co zawierała. Gdy kamery ruszyły, a dziennikarze unieśli mikrofony, Wiktor nie zaczął od powitania. Spojrzał na wszystkich, a potem na puste krzesło i powiedział. Dziś miałem ogłosić nową przedstawicielkę fundacji mojej zmarłej żony. Kogoś, kto spełnia wszystkie wymagania formalne. Kogoś, kto nosi jej uśmiech, ale ma własny cień w oczach. Zamilkł na chwilę. Ale to nie byłby wybór serca. A ja nie chcę już więcej żyć w ramach. Podniósł dokumenty z kontraktem przygotowanym przez prawników. Zerknął na nie ostatni raz i bez słowa rozdarł je na pół. Szmer przeszedł przez salę jak fala. Ktoś zaczął nagrywać telefonem. Ktoś inny szeptał. Zwariował. A wtedy Wiktor wziął do ręki tę jedyną różę i położył ją na pustym krześle. Dominika nie była zamiennikiem. Była kobietą, która pokazała mi, że jeszcze mogę czuć, że jeszcze mogę wierzyć. To ja ją kupiłem, ale to ona mnie uratowała. Cisza była tak gęsta, że nikt nie odważył się oddychać zbyt głośno. Wiktor pochylił głowę i odszedł od stołu. Nikt go nie zatrzymał, bo w tej chwili wszyscy czuli, że byli świadkami czegoś więcej niż ogłoszenia. To było wyznanie. Publiczne. Bez masek. Bez obrony.
Ale kiedy wrócił do rezydencji, ona już zniknęła. Pokój był pusty. Szafa otwarta. Na łóżku tylko kartka. Zostawiła ją dokładnie tam, gdzie wcześniej on położył dokument. Jakby to była odpowiedź. Nie wiem, co dalej. Ale wiem, że tym razem nie chcę być cieniem. Jeśli chcesz mnie znaleźć, szukaj mnie tam, gdzie ludzie żyją zwyczajnie. Gdzie nikt nie mówi szeptem. Gdzie róż nie kupuje się w hurtowni, tylko z uczucia. Nie podpisała się. Nie musiała. Minęły trzy miesiące. Trzy długie miesiące ciszy, w których Wiktor odwiedził wszystkie miejsca, w których Dominika mogła być, i każde, w których wiedział, że jej nie będzie, ale mimo to miał nadzieję. Nikt jej nie widział. Nikt jej nie słyszał. A jednak każdego ranka wychodził z domu z tą samą różą. I wracał z nią zwiędłą. Pewnego popołudnia zatrzymał się w małym miasteczku, którego nazwa pojawiła się tylko raz, w jej notatniku, który zostawiła przy łóżku. Było tam coś o dzieciństwie. O sklepie, w którym mama kupowała jej lody na zeszyt. Wszedł do niewielkiego spożywczaka, nie spodziewając się niczego. Nie patrzył na półki. Nie szukał produktów. A jednak znalazł wszystko. Za kasą, w prostym fartuchu, z włosami zebranymi w luźny kok, stała ona. Dominika. Zamarła, gdy go zobaczyła. Nie z szoku, nie ze strachu, ale jakby serce stanęło na chwilę i potrzebowało chwili, by zrozumieć, że nie śni. Nie powiedział ani słowa. Nie zrobił żadnego wielkiego gestu. Po prostu podszedł do niej, wyjął małe, ciemne pudełko z kieszeni i uklęknął, między działem z pieczywem a lodówką z kefirem. Ludzie w sklepie przystanęli. Ktoś wyszedł. Ktoś udawał, że szuka makaronu. Ale nikt nie przeszkadzał. Tym razem nie dla Heleny, powiedział cicho, patrząc jej w oczy. Dla ciebie. Dla nas. Dla miłości. Otworzył pudełko. W środku był pierścionek. Prosty. Bez przesady. Ale błyszczący jak jedyna obietnica, którą naprawdę chciał dotrzymać. Dominika poczuła, jak coś mięknie w niej. Coś, co było zaciśnięte od miesięcy. Oczy zaszkliły się od łez. Ale nie odpowiedziała od razu. Zamiast tego sięgnęła pod ladę, wyciągnęła jedną jedyną białą różę, jeszcze świeżą. Położyła ją przed nim i wyszeptała. Nie potrzebuję umów. Wystarczy, że zostaniesz. W sklepie nikt nie klaskał. Nikt nie wiwatował. Ale w powietrzu czuć było coś, co rzadko zdarza się w prawdziwym życiu. Ciszę, w której wszystko jest jasne. Bo nawet najzimniejszy kontrakt może skończyć się ciepłem bijącego serca.
Czasem nie potrzebujemy bajki, tylko kogoś, kto zobaczy w nas człowieka wtedy, gdy cały świat widzi tylko rolę do odegrania. Dominika została kupiona jako służąca, ale to, czego naprawdę pragnął milioner, nie dało się zapisać w żadnej umowie. On chciał nadziei, a ona odzyskała godność. Bo prawdziwa miłość nie patrzy na przeszłość, tylko na siłę serca. Jeśli kiedyś czułaś się wykorzystana, zastąpiona, oceniona przez wygląd albo pozycję, ta historia była także o tobie. A teraz powiedz szczerze, czy ty dałabyś komuś drugą szansę, nawet po wszystkim? Napisz swoją odpowiedź w komentarzu. Twoje słowa mogą stać się początkiem kolejnej historii na tym kanale. Polub Dominikę, jeśli poruszyła twoje serce. Subskrybuj kanał, jeśli wierzysz, że Wiktor zasłużył na odkupienie. I koniecznie udostępnij ten film komuś, kto zapomniał, że miłość potrafi wrócić wtedy, gdy najmniej się jej spodziewamy. A teraz uważaj. Następny film wstrząsnął wszystkimi, którzy go obejrzeli. Kliknij go teraz, zanim zniknie.